Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Dotarliśmy. Wyspa Maafushi, Malediwy. Zapraszam. Idziemy dzisiaj zdążyć pierwszy raz na wschód słońca. Proszę Państwa, 6:20 jest wschód, ale jest wszystko w chmurach i nic nie widać. Pierwszy raz w życiu wstaniemy. Nie no dobra, się śmieję, że pierwszy raz, ale nie za często. A tutaj nic nie widać, bo wszystko w chmurach. <laughs> W ogóle zapowiada się na deszcz i trochę na burzę, ale na deszcz na pewno. Jest taki zimny wiatr, mega mocno ciemnych, mega dużo ciemnych chmur. Jeszcze się jąkam, bo dopiero co wstałem 5 minut temu może. Zdążyłem ubrać klapki i wyjść. Chcieliśmy zobaczyć ten wschód słońca, ale nic z tego raczej. O, płaszczka. Ale woda już nabiera koloru, powiem wam coraz bardziej. Widać, że słońce inaczej pada, bo wcześniej jeszcze nie było tak widać tego niebieskiego tutaj. I słońce wyszło. Dopiero jest za chmur. Wcześniej nie było widać, ale na kamerze też tego tak nie oddaje. Dużo ładniej to wygląda w rzeczywistości, ale już niestety wschodu nie zobaczymy, bo już jest poza horyzontem, ponad horyzontem. Z tej strony właśnie, na której jestem, czyli wschodniej, z rana wieje najmocniejszy wiatr. I tutaj tak naprawdę nie ma za dużo rzeczy. Budują się nowe budynki, są nowe bloki, ale całe centrum życia i miejsce, w którym można się kąpać, bo są specjalne bikini beach, miejsca oddzielone, w których można się kąpać, są po drugiej stronie. Po tej można zobaczyć jedynie wschód słońca. No jest najszersza ulica, którą jeżdżą po prostu tutaj ludzie do pracy, do sklepu, do domu. Po prostu nie ma po tej stronie za dużo rzeczy. Łodzie, które są chyba zacumowane. Nie wiem, czy popsute, czy na nich mieszkają, bo widzę, że czasem są rowery, są w środku rzeczy, ludzi tak jakby mieszkali w tych łodziach, ale stoją przy plaży, nie są w wodzie, więc nie wiem, czy są w użytku. Idziemy lewym wybrzeżem wyspy i tutaj jest śmietnisko. I tak jak zawsze wyglądają Malediwy pięknie na obrazku, to zobaczcie na te śmieci. Wysypiska, tutaj są palone śmieci, tutaj jest wielki syf, brud i mogiła, a to jest zaledwie 10 metrów, 20, no dobra, może 100 od głównych plaż, głównych hoteli na tej wyspie.
Szok. No ale jakoś muszą to utylizować. Tam wysypisko, a tutaj złomowisko. Wydaje mi się, że tutaj są wywalane stare, popsute łódki, rozbierane na przykład na części, albo po prostu które się popsuły i nie ma co z nimi zrobić, to po prostu je tutaj składują, bo widzę, że wszystkie są na cegłach. Na każdej wyspie, trochę prześwietli, bo jest słońce, są takie wielkie wieże nadajnikowe. I coś, co ja jestem w szoku, to to, że nawet na oceanie, pływając łódką, jest zasięg 4G. No hit, tego nie spotkałem. Godzinę od wyspy, godzinę od lądu, a tam zasięg 4G, normalnie można po internecie chodzić, wszędzie jest tak samo. Czy to promem płynęliśmy, czy motorówką, speedboatem, czy byliśmy z jednej, z drugiej strony, 4G praktycznie wszędzie i wydaje mi się, że to przez te nadajniki. Nie wiem, czy wiecie, ale Maafushi to jest jedyna wyspa na Malediwach, na której jest więzienie. Tutaj są przywożeni wszyscy więźniowie, jeżeli zrobili jakieś przestępstwa i sąd ich skazał na więzienia, odbywają właśnie je na tej wyspie. I tak to więzienie wygląda, już wam pokazuję, bo jestem przed nim. Wczoraj widzieliśmy, jak jedna osoba wchodziła do tego więzienia, a my się śmiejemy, że to dla niektórych więzienie, dla innych byłyby to wakacje, bo jest 30 stopni, słońce, ocean, piękna woda, ale jednak za murami. Także już wam pokazuję, jak wygląda tutaj więzienie. Tutaj są mury wielkie, lampy i kamery, żeby nikt nie uciekł przypadkiem. Ale co najśmieszniejsze, zaraz kawałek pójdziemy dalej. I tak jak jest tutaj wielki mur betonowy, nie wiem, czy tam kolczastego drutu nie widać u góry, ale może jest z drugiej strony, to tak tam kawałek dalej jest praktycznie siatka, czyli płot siatki z dziurami, z której szczerze powiedziawszy to każdy by uciekł. I słuchajcie, Maafushi więzienie. Panowie wychodzą ze służby chyba. 25 lat więzienia. Tutaj panowie stolarze coś robią. Motorówka. Ładnie wygląda. Widzieliśmy wcześniej taką jedną na wodzie, co pływała, to naprawdę fajna sprawa. Dużo ładniej to wygląda niż normalna motorówka, a ma moc motorówki, po prostu silnik wrzucony w taką osłonę, obudowę, jak jakiś luksusowy samochód.
A tu jest ta dziura, o której mówiłem. Jak zobaczycie tutaj, to uważam, że nie wiem, jak to wygląda z drugiej strony, no ale chyba każdy byłby w stanie wyjść albo wejść. Nawet przez ten płot tutaj skoczyć za mur, wejść, no ale raczej nikt do więzienia samemu pchać się nie będzie. Raczej jakby wychodzili to w drugą stronę. Ale nie wiem, jak to wygląda od tamtej, aczkolwiek sami widzicie, jak z tej strony jest rozwalony ten płot. Ludzie mówią, że Malediwy zatopi kiedyś i pewnie tak będzie, prędzej czy później. Ale jak zobaczycie, to te wyspy cały czas są w budowie. Cały czas są sztucznie poszerzane jak w Dubaju, albo są dodatkowo wspierane różnego rodzaju właśnie falochronami i innymi tego typu rzeczami, żeby tych wysp nie podmywało. I wszędzie na każdej widać po prostu plac budowy. Tutaj mamy knajpkę przy knajpce, w której można zjeść. Akurat one są oddalone od centrum, można powiedzieć centrum, bo to jest zaledwie tam, 50 metrów dalej. Ale już widać, że są oddalone, że po prostu nie ma tu tyle ludzi, są puste, zaledwie kilka osób i można na spokojnie usiąść. A cała reszta, wszyscy turyści z reguły są tam. Tam też jest Bikini Beach. I po tej stronie zachodzi słońce, czyli to jest ta zachodnia strona wyspy. Tutaj taka restauracyjka na rogu, ładnie wygląda. Ciekawe, jakie mają ceny. Frytki 35 rupii. 10 rupii to jest 2,5 zł, więc około 8 zł małe frytki. Barbecue, nóżki z kurczaka w sosie barbecue i miodu. To macie 140, czyli tak na oko 35-30 zł. Jest tych tutaj dość sporo tego jedzenia. Zobaczymy na soki może. Ja też teraz głodny nie jestem, będziemy później coś szli jeść. Ale wygląda tutaj fajnie. Zobaczmy, jak wygląda z sokami. Ucieka mi ta karta, bo wieje. No i na przykład pizzę. Pizzę średnio 30 zł. I niestety nie ma tutaj chyba karty z szejkami. O, stek. Stek 150 rupii. To powiem szczerze, chyba tutaj przyjdę. To jest 40 zł zaledwie.
Zobaczcie, jak rozbudowują hotel. Na początku było tutaj jedno piętro i pewnie rozkręcało się, biznes szedł, coraz więcej turystów i teraz dobudowują kolejne piętra. I tutaj jeszcze widać, że jest budowa, ale już nie jest jedno piętro, a kolejne, drugie, trzecie, czwarte, 5, 6 pięter. I pewnie będą powyższać w miarę jak będzie się rozwijało. Aczkolwiek na ten moment, tak jak widzicie, schody do góry, albo pewnie wejście jest od drugiej strony i tylko pierwsze piętro zamieszkane, a tam rozbudowują dalej. Tutaj kolejny blok. Też robią pomału. Fajnie, że prawie przy każdej uliczce większej albo między alejkami są takie sadzone roślinki, drzewa, krzewy, wszystko, żeby ten cień dać. Jest początek lutego, a tutaj jest 32 stopnie. Jest tak upał, jak nie ma chmur, nie ma wiatru, że to jest szok. Wychodzi się na 2 minuty i spala dosłownie żywcem. Ale bardzo często wieje, bardzo często rano jest pochmurno przy wschodzie, czyli jak jest wschód słońca, to jednak ciężko go zobaczyć przez chmury. Jest wtedy silny wiatr. Później w ciągu południa to wszystko zanika. Czasem popada i jak pada, to naprawdę mocno. Ale wieczorem jest to samo. Znów przychodzą chmury, znów przychodzi wiatr i ciężko zobaczyć zachód słońca, bo po prostu całe zachmurzone niebo i nie można nic zobaczyć. Ogólnie nie ma co się dziwić tutaj, bo jeżeli turystyka naprawdę napędza te miejsca, to no muszą się jakoś rozbudować. Jest ograniczony teren, naprawdę te wyspy są bardzo małe i pomimo, że Maafushi sama w sobie jest malutką wyspą, jest jedną z większych tutaj, więc też się im nie ma co dziwić, że wykorzystują każdy metr i jak tylko mają opcję rozszerzyć w jakikolwiek sposób budynek, to to robią, bo inaczej nie byłoby miejsca, nie byłoby to aż tak ładne, bo wszystko by było zawalone budynkami, a jednak gdzieś turyści też chcą pochodzić po tym piasku i poczuć ten klimat. Tutaj jest taki główny port, jeżeli ktoś będzie brał wycieczki, jest tych budek naprawdę pełno z wycieczkami, to prawdopodobnie będzie wypływał z którąś z tych łodzi. Ciężko powiedzieć którą, na pewno gdzieś tam dadzą znać, ale to są właśnie łodzie, którymi się wypływa stąd. Słuchajcie, płaszczki jako symbol. Ja uważam, że tutaj naprawdę tych płaszczek jest pełno, bardzo dużo. My ostatnio widzieliśmy, jak szliśmy na wschód słońca, dosłownie przy brzegu, przy samiutkim brzegu ta płaszczka wpływała na brzeg, a pomimo, że to było tutaj na wyspie lokalnej, a jak byliśmy na wycieczce, to widzieliśmy jeszcze więcej tych płaszczek. I z tego, co mi wiadomo, jeden gość, który był taki dość popularny z tego, że nagrywał ze zwierzętami niebezpiecznymi materiały, to on od takiej płaszczki zginął, bo te kolce tutaj, one są ponoć bardzo ostre I jedna taka płaszczka go chyba nadziała na ten kolec, nie wiem, jak to działa dokładnie, ale ponoć właśnie zginął od płaszczki. A to był taki gość, nie pamiętam go z imienia, z nazwiska, ale pamiętam, co on robił. Na przykład z krokodylami się, że tak powiem, bawił, z rekinami, z innymi tego typu zwierzętami, robił takie hardkorowe rzeczy. I właśnie płaszczka go zabiła, jak z nimi nurkował. Jak ktoś nie chce płynąć promem publicznym, to tutaj właśnie można zamówić speedboat. I wtedy taki speedboat płynie 3 razy szybciej, ale kosztuje dużo więcej, bo publiczny prom kosztuje 2 dolary do wyspy Male, a speedboat 25 dolarów, więc dużo więcej, ale tak jak mówię, nie płynie się prawie 2 godziny, tylko 30 minut, więc można też fajnie przejażdżkę sobie zrobić, ale jak są fale, to dużo mocniej tym speedboatem będzie bujać niż publicznym transportem, bo jest po prostu mniejsza ta łódka. Tutaj knajpki, się śmiałem, bo się nazywa Coconut Candy, a nie ma nic tam z kokosa. <laughs> Chciałem na przykład picie z kokosa, to też nie było. I to jest właśnie od tej strony zaczyna się Bikini Beach, czyli jak sobie pójdziemy w tamtą stronę, trochę zawiało, to będziemy szli właśnie w Bikini Beach, czyli tutaj dopiero możemy w stroju kąpielowym się kąpać od tej strony. Po drugiej stronie jest zakazane, no niestety kraj jest taki, a nie inny, no i ma religię, którą ma i ona zakazuje po prostu wszędzie chodzić ubranym w stroju kąpielowym, więc wyznaczyli odpowiednie miejsca, tak jak ta plaża i kolejne, w którym można śmiało chodzić bez koszulek, kobiety mogą w stroju kąpielowym i mogą się kąpać. Sami zobaczcie, tutaj są właśnie główne sporty wodne po każdej stronie. Można wypożyczyć kajaki, skutery wodne, paddleboardy, pójść na nurkowanie z delfinami, z rekinami, z płaszczkami, na deskę. Jest po prostu tego pełno tutaj. Każdy sklepik to każda praktycznie podobna usługa, ale u kogoś innego. Tu jest fajnie, dużo cienia. To jest taki główny hotel, największy tutaj. I on idzie tak z tej strony i na wskos. Jest kilka hoteli tutaj, tak jakby jeden budynek, ale kilka nazw. Muszę sobie klapki ściągnąć, bo trochę już mnie zaczynają ocierać. A wchodzimy praktycznie na plażę, to się niewygodnie będzie szło, bo z tej strony już praktycznie kończymy zachodnią część wyspy i robimy kółko, wracamy na wschodnią. Tutaj się zaczyna właśnie plaża, w której już można swobodnie się kąpać. Tak jak widać, od razu jest dużo więcej ludzi. Tak jak idziemy dalej, to się rozciąga właśnie tak wzdłuż. Kolejne etapy tej plaży.
No i słuchajcie, tak naprawdę stamtąd jak przyjdziemy, czyli to jest tak, jak obchodziliśmy to teraz, to jest zachodnia część, gdzie zachodzi też słońce i obkrążymy tutaj, to cofamy się do tamtej części wschodniej, z której tak naprawdę przyszliśmy. Tak mała jest ta wyspa. 5-10 minut i obejdziesz ją wzdłuż i wszerz. Malediwy są obecnie tak popularne, bo po 2004 roku, jak było tsunami, to otworzono wyspy lokalne, tak jak ta Maafushi. Kiedyś były zamknięte dla turystów i można było tylko przyjechać na Malediwy na kurorty. To był bardzo luksusowy wyjazd, a obecnie prawie każda wyspa lokalna jest otwarta. Powstało dużo guest house'ów, hosteli, hoteli, dlatego te wyspy coraz bardziej się rozbudowują. Przez kataklizm, bo rozmawialiśmy wczoraj właśnie z właścicielem jednego tutaj z hoteli, po 2004 roku. Po prostu władze stwierdziły, że trzeba się otworzyć dla turystów, bo bardzo ponieśli straty, kolosalne. Dużo wysp zostało zalanych, nawet ta tutaj została zalana. Male samo zostało zalane, 2/3 Male stolicy zostało zalane przez wodę pod tsunami, więc straty były olbrzymie i kolosalne i władze stwierdziły, że warto się otworzyć po prostu na turystów. I to był dla nich bardzo dobry ruch, bo jak rozmawialiśmy z tym panem, to oni wcześniej zarabiali tutaj po $60 miesięcznie. Lokalni mieszkańcy. Nie mieli takich prac, nie mieli tylu turystów, nie mieli tyle dochodu, a obecnie zarabiają około 600-700 dolarów. Na przykład on był nauczycielem w szkole tutaj lokalnej, więc dużo się poprawiło. Słuchajcie, chillaucik w takim miejscu, nawet pomimo wiatru, który pomimo, że jest mocny, jest bardzo przyjemny przy tylu stopniach. To jest coś pięknego. Naprawdę, to jest coś pięknego. Tutaj mamy Sunrise Beach, można usiąść na wschód słońca, ale tak jak mówiłem, nam ciężko było w ogóle ten wschód zobaczyć. Na przykład tamta wyspa, która jest po drugiej stronie, nie wiem, czy coś będzie słychać przez ten wiatr, ale nazywała się Picnic Beach i Picnic Island i ona została zatopiona całkowicie.
W 2004 roku, ale władze tutaj postanowiły ją odbudować sztucznie, nasypały ją z powrotem i to była taka lokalna wyspa z pięknym piaskiem, gdzie były żółwie, które się rodziły, uciekały do wody, ale niestety została zalana i po odbudowie już nie ma tego klimatu, już nie ma żółwi i została odbudowana dla turystów, dla lokalnych ludzi, bo to była zawsze ich wysepka, na którą pływali, chodzili, a obecnie po prostu nie mieli wysepki takiej małej, bo została zalana pod tsunami i ją sztucznie stworzyli na nowo. Z tego, co mówili nam przedwczoraj, to tak samo jak idzie słońce, podobnie idzie tutaj wiatr, czyli od strony wschodniej, gdzie jak wzejdzie słońce od samego rana i zawiewa fale i wiatr, to tak później po całym dniu wiatr przechodzi na stronę zachodnią, tam gdzie te słońce zachodzi, a obecnie najwięcej wieje z tej strony, sami możecie słyszeć, po prostu na wprost, a jest południe, 15 godzina, więc idealnie by się to zgadzało, słońce jest nad nami i w taki sposób to jest dzień w dzień tutaj. Tu zaraz pójdziemy, jest taki plac, gdzie widziałem, że dzieciaki jeżdżą między innymi na deskorolce, ale coś, co mnie zdziwiło, to to, że tutaj też są ciężarki. Tutaj one są. O takich maszynach mówiłem wcześniej. Tak to wygląda. Czyli takie podstawowe, gdzie się czasem na osiedlach buduje, a nikt ich nie korzysta z reguły. Rzadko widziałem, żeby ktoś używał. A tak wyglądają te ciężary.
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off.
No i słuchajcie, praktycznie obeszliśmy całą wyspę. Czyli jak teraz spojrzymy, tam wyszliśmy, zaczęliśmy wszystko nagrywać. Obeszliśmy całą wyspę dookoła. Tam, tam i tutaj jesteśmy z powrotem. Ile to zajęło? Może 5, może 10 minut. Naprawdę te wyspy są bardzo małe. Więc też jeżeli ktoś liczy na to, że tutaj będą imprezy, że tutaj się pobawi, to proponuję zapomnieć i nie płynąć na te wyspy, bo po pierwsze nie ma tutaj alkoholu, są tylko w kurortach lub na party boatach. To po drugie jest to bardzo mała wyspa, nie ma tu żadnych imprez, nie ma tutaj żadnego nocnego życia, więc też po prostu nie będzie raczej się dobrze bawił, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Więc też raczej z imprez nici, po prostu ludziom, którzy przyjechali tutaj na imprezy, odradzam, ale jeżeli ktoś przyjechał z ciekawości zobaczyć na kilka dni, bardzo polecam. I tak samo jeżeli ktoś chce sobie wychillować, zrelaksować się, to uważam, że ta wyspa jest naprawdę Turbowyspą, jako taką też wylotową, przejazdową. Możesz tu spędzić 2-3 dni i popłynąć stąd na dużo mniejszą wysepkę, na inną wyspę, trochę dalej, ale jest bardzo fajną bazą wypadową, więc na pewno bym polecał tą wyspę, jeżeli ktoś chce popłynąć dalej lub jeżeli chce po prostu sobie odpocząć, czy to samemu, czy to z drugą połówką, czy z rodziną. Na pewno tutaj sobie odpocznie i wychilluje. Tak wygląda tutaj miasteczko właśnie w środku, w centrum, pomiędzy tymi wszystkimi hotelami, pomiędzy tymi wszystkimi miejscami. Nie czuć już tego wiatru aż tak. Po prostu jest dużo uliczek. O, i tu jest ta szkoła, o której też mówiłem. To jest ten zielony budynek. No już dużo bardziej spokojnie. Na ten moment na wyspie jest bardzo dużo Polaków, przez to, że Wizz Air ma fajne połączenie przez Abu Dhabi, więc można tutaj praktycznie Polaków spotkać na każdym kroku. Maafushi na ten moment jest takim bardzo popularnym kierunkiem dla Polaków, bo po pierwsze siatka Wizz Aira dobrze tutaj lata, ale po drugie bardzo dużo jest poradników właśnie między innymi mówiących o tej wyspie i to gdzieś tam się niesie i przez to się stała ta wyspa bardzo popularna wśród Polaków. A o dziwo jest ich mnóstwo, więc kwestia jest taka, że z reguły tutaj Polacy wybierają to, bo ktoś komuś powiedział, polecił, a tych wysp jest naprawdę pełno bardzo zbliżonych i podobnych. Jaką walutę tutaj warto wziąć? Moim zdaniem dolary i zamienić na rupie. Taki przelicznik ich to jest 16 do 1, 1 dolar to jest 16 rupii i uważam, że dużo lepiej płacić tutaj w rupiach. Takie jest moje zdanie, różnie ludzie mówią, ale liczyłem kilka razy i w większości przypadków opłacało się dużo bardziej płacić rupiami, a dolary zawsze można lokalnie wymienić. Wszyscy są chętni na wymianę, jak tylko zapytamy, więc warto wziąć na pewno dolary ze sobą, ale w większości miejsc i tak zapłacimy kartą. Plan jest taki, żeby tam przejść na drugą stronę wyspy i jest to wyspa, którą można przejść wodą, bo jest na tyle płytka woda, że można przejść. Ale będziemy to sprawdzać, czy to jest prawda. I tutaj naprawdę ta woda już robi robotę. Jest turbo, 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 turbo ładna.
Idziemy właśnie na sporty wodne. Wzięliśmy taki pakiet, czyli na spadochronie za motorówką będziemy lecieć. Drugie to jest 15 minut motorówką i trzecie to jest kajakiem. I wszystko kosztowało 130 dolarów z nagrywaniem dronem. 20 minut płynęliśmy luźnym tempem i zobaczcie. Nie wiem, czy na kamerze tak oddaje ten kolor, ale w rzeczywistości jest piękny. Z 10 różnych barw niebieskiego. To jest ta wyspa, która jest oddalona dosłownie z kilkadziesiąt metrów od Maafushi. I tutaj można przyjść pieszo, tak jak wspomniałem wcześniej, tylko musimy znaleźć drogę, żeby to pieszo przejść. I tak to wygląda na miejscu z plaży. Jest tutaj trochę zieleni, nie za dużo, ale jest trochę. Taka dzika plaża, dziki piasek. Ładny, czysty, ale jednak wyrastają z tego trochę zieleniny, trochę chwastów. I tak wygląda cała reszta. Fajnie, powiem szczerze, że byliśmy tam około godziny. Tak licząc, że wszyscy polecieli do góry i na każdego trzeba było czekać i samemu polecieć. I na pewno polecam, bo w zestawie uważam, że się fajnie opłaca. 130 dolarów za wszystko, czyli ten spadochron z motorówką. Później jeszcze dochodzą te jetski, motorówki, te skutery wodne i kajaki.
I kajaki. Albo to taki surfing na stojąco, nie wiem, jak to nazywa.
Albo właśnie te deski, na które można stanąć, paddleboard to się chyba nazywa, ale nie jestem pewny, chyba tak.
Nie.
I na tych skuterach wodnych 15 minut, a na tamtym godzinę. Więc cena nie najgorsza, szczerze mówiąc, za zestaw tych trzech rzeczy. No a na pewno fajnie. I zapomniałem dodać, że ta cena 130 dolarów to jest za dwie osoby z nagrywaniem i z dronem. Na osobę więc wychodzi tak naprawdę 65 dolarów już z nagrywaniem i z każdą z tych atrakcji trzech.